Głównym czynnikiem powodującym wietrzenie skał są zjawiska atmosferyczne. Niszcząca działalność atmosfery szczególnie silnie zaznacza się w klimacie wysokogórskim, u nas w Wysokich Tatrach. Intensywne wietrzenie skał w kontakcie z lodem i wczesnym śniegiem spowodowało powstanie urwistych ścian, turni i grani. Zmiany zachodzące w skałach podczas wietrzenia mogą być dwojakiego rodzaju – mechaniczne i chemiczne. Jeśli skały ulegają kruszeniu i rozdrabnianiu bez zmiany ich składu mineralnego, mówimy wtedy o wietrzeniu mechanicznym. Do mechanicznego wietrzenia skał przyczyniają się także silne wiatry. Poważne znaczenie przy wietrzeniu mechanicznym skał odgrywa woda przy jednoczesnych zmianach temperatury. Woda zamarzając zwiększa swoją objętość o dziewięć procent. Tym tłumaczy się rozsadzanie skał przy kolejnych procesach zamarzania i odmarzania wód w szczelinach skalnych. Kolejne zamarzanie i rozmarzanie wody powoduje coraz to silniejsze rozsadzanie skał.
Materiał zwietrzelinowy gromadzący się u podnóży gór tworzy rumowiska skalne zwane piargami. Nasiąknięte wodą masy zwietrzelinowe mogą zsuwać się nawet przy niewielkich spadkach terenu. Kolejne zamarzanie i rozmarzanie gleby powoduje wypychanie kamieni z głębszych warstw gruntu na powierzchnię. Nawet duże kamienie pękają wskutek mrozu. Kształty gór zależą od materiałów, z których powstały i wieku. Góry stare, zbudowane nawet z bardzo twardych skał, ulegając stale wietrzeniu, przybierają z czasem łagodne kształty. Widzimy to na przykładzie Sudetów. Osobliwością rzeźby Karkonoszy są liczne skałki granitowe o fantastycznych kształtach, spowodowanych przez wietrzenie. W Łysogórach występują gruzowiska skalne zwane gołoborzami. Jest to wynik wietrzenia kwarcytów w polarnym klimacie zlodowacenia czwartorzędowego. Jeśli skały ulegają przemianom, w których zmienia się skład chemiczny skały i jej składników, jest to wietrzenie chemiczne. Doskonałe przykłady wietrzenia chemicznego obserwujemy w Tatrach Zachodnich, gdzie występują typowe zjawiska krasowe. Powierzchnia skał jest tu silnie pobrużdżona. Na powierzchniach płaskich obserwujemy często ospę skalną, a na zboczach tworzą się rynienki, rowy, żebra.
Przemiany chemiczne zachodzą pod wpływem wody, tlenu, dwutlenku węgla. Woda bogata w dwutlenek węgla działa rozpuszczająco na węglan wapnia. Łączność między powierzchniowymi formami krasu i jego formami podziemnymi zachodzi przez szczeliny spękań skalnych i międzywarstwowych. Jaskinie bielskie w Tatrach Słowackich wyróżniają się bogactwem form naciekowych. Woda sącząca się ze stropu jaskini paruje, a zawarty w niej węglan wapnia krystalizuje jako kalcyt, tworząc nacieki w formie stalaktytów i stalagmitów. Typowy krajobraz skał wapiennych występuje w Jurze Krakowskiej. W formach powierzchni oprócz wietrzenia chemicznego bierze udział i wietrzenie mechaniczne. Ostaniec, zwany maczugą Herkulesa, jest przykładem współdziałania czynników chemicznych i mechanicznych. W procesie wietrzenia skał biorą także udział rośliny. W wietrzeniu mechanicznym większe znaczenie mają rośliny wyższe. Korzenie drzew, wnikając w szczeliny skalne, wywierają duży nacisk na ściany szczelin. Nacisk ten z biegiem czasu powoduje rozsadzanie skały na odłamki różnej wielkości. W wietrzeniu chemicznym większe znaczenie mają rośliny niższe, mchy i porosty. Wietrzenie skał przyczynia się do wyrównywania powierzchni ziemi. Ostatecznym produktem procesów polegających na fizycznym, chemicznym i biologicznym przeobrażaniu się tych skał w dogodne dla życia roślin środowisko jest gleba.